Dobra, witam was bardzo serdecznie, tutaj Dominik Games Poland i witam was w kolejnym odcinku z waszego ulubionego miasta. Jaki to jest piękny widok, zobaczcie. Tutaj dworzec zbudowany podczas daily z Minecrafciokowa. No i tak, najpierw chciałbym wam pokazać <clears throat> ostatnio w piątek na live'ie zajmowałem się tą katedrą. Tutaj zobaczcie, jakie ładne zdobienia zrobiłem. Ale przede wszystkim przebudowałem lekko naszą ulubioną katedrę. Przede wszystkim tak. Ten tutaj dach, który był tak niżej, jak dobrze pamiętacie, no to go postawiłem trochę wyżej, żeby dopasować go do tej pozostałości tutaj. I tu dorobiłem trochę okien. Też te okna tutaj na tej jakby części ściany troszkę przestawiłem, żeby one były tak jak tu są na dole, mają od dwa od tej kolumny dolnej tutaj. To tak samo tutaj od kolumny jest 2, 3, 2. I tak każde okno. Jeszcze tu się zastanawiam nad jakimś oknem w tym miejscu i tutaj, bo tu jest jakoś tak ciemno w tej katedrze. Natomiast te boczne kaplice właśnie sobie też na live'ie piątkowym <clears throat> przebudowałem i zrobiłem w nich, w tej kaplicy oraz w tej tutaj bocznej, w tych dwóch bocznych kaplicach właśnie podniosłem te dachy tutaj i zrobiłem je tak, jak one są w całym tym kościele, w całej tej katedrze. Tam było nawet widać na ostatnim jednym z shortów. Natomiast co też jest ważne, tutaj to miejsce, te dwie tutaj, w sumie te cztery kolumny, bo tą też i tą oraz te dwie wysokie przestawiłem bardziej w stronę tego tutaj okna, bo zobaczcie, tutaj w tych trzech segmentach katedry okna były o dwa od tej kolumny, natomiast w tym miejscu gdzieś tu się ten filar zaczynał i to tak troszkę psuło wygląd tej katedry, więc postanowiłem to przebudować.
No i też tą kaplicę tutaj podniosłem jedną, drugą. I wtedy ten dach lepiej też wygląda, bo to jest dopasowane. Tutaj nie wiem, po co ja to rozwaliłem to okno. Zaraz to sobie tutaj ogarniemy jakoś, o. Chyba to tak było. No. I teraz to się od razu lepiej jakby prezentuje, bo ta kaplica jest tutaj dopasowana wysokością do tego dachu. Natomiast <clears throat> zaraz biorę się do timelapsa. Już mam go nagranego, nawet przyspieszonego, gdzie buduję trzeci hotel w mieście dla naszego Dawidera. Tak jest, dla Dawidera zbudowałem hotel, apart hotel, nawet apartamentowy hotel, nie taki zwykły jak te dwa tutaj, tylko to jest wręcz apart hotel. Jest on w kolorze tego wieżowca, czyli też jest niebieski, zielony. No i jak będzie on gotowy, to wam pokażę. On będzie w stanie surowym, ja go potem wygospodaruję już tak gdzieś poza nagrywkami. Natomiast widzimy się serdecznie po tym, że timelapsie.
Więc <clears throat> witam was tutaj, już jest gotowy, mamy hotel Dawidera, dokładniej Davider Apart Hotel, proszę bardzo. Więc mamy już tu w mieście trzy hotele. Dokładnie trzy hotele są już wybudowane w naszym cudownym, zarąbistym Minecrafciokowie, tutaj w sąsiedztwie. I zobaczcie, wszystkie te hotele tak naprawdę <clears throat> są w tej jednej okolicy. Dworca, wieżowca Lemonixa, no i tutaj w zasadzie stosunkowo niedaleko tej katedry. Więc w takiej faktycznie odpowiednim im miejscu one są. No i mamy taki <coughs> ten tutaj hotel. W ogóle dzisiaj wstałem przed czwartą, ja nie wiem dlaczego. Nagrywam tę nagrywkę o 5. <laughs> Zaraz mi budzik zadzwoni. Natomiast <coughs> właśnie wczoraj na live nagrywałem timelapsa z budowy tego hotelu. Tutaj z tych dwóch stron mamy takie ładne balkony i one przynależą do tych tutaj oraz tych pokojów. I możemy nawet zobaczyć sobie <clears throat> każdy z tych pokoi <coughs> ma po dwa takie przedzielone okna. No i tutaj jest ten dach hotelu. Jeszcze się zastanawiam, czy nie zrobię tak, że tutaj na przykład będzie restauracja na tych dwóch piętrach. A to wszystko zależy. <clears throat> Natomiast tutaj miałem pewien problem, bo nie chciałem zwężać tego chodnika, tej ulicy, żeby tu zrobić chodnik. Co ja pomyślałem, żeby tą część budynku zrobić tutaj jakby taki pasaż pod tym budynkiem i po prostu No, żeby to było pod tym budynkiem po prostu ten chodnik. Myślę, że to spoko całkiem wygląda tutaj. Tu chyba zrobię w ogóle chodnik między tym hotelem a tym apartamentowcem pana Ziemniaka. No i będzie można sobie tu przechodzić, chociaż chciałem tu mieć ulicę, ale no nie wiem, czy nie lepiej by było tu chodnik zrobić, albo gdzieś tutaj. Na pewno tutaj nie będzie zabudowy. Tutaj jakiś placyk się taki też zieleniec zrobi. <clears throat> Natomiast tutaj myślę, że byłaby ciekawa opcja coś zbudować. No tutaj jeszcze te tory pójdą. To tutaj bym się wstrzymywał z budową. Natomiast mamy ten hotel. I co jeszcze do tego hotelu, wracając właśnie, tutaj mamy do niego wejście. No i tutaj jest winda gdzieś. Tak, tutaj mamy windę, jeszcze to jest niedokończone. Ale na każdym z tych pięter mamy takiej wielkości pokoje. Takie malutkie. Tu jest jeszcze jeden. I oraz tutaj w tej części znajduje się taki większy pokój, bardziej taki bym powiedział apartament. I stąd się wzięła nazwa Apart Hotel, że tu na końcu tego właśnie korytarza, tu wszystko jest jeszcze, jak widzicie, w stanie deweloperskim. To będzie na pewno wykańczane, tak jak hotel Fiołek i Planet. <clears throat> Natomiast tak to wygląda. Tu recepcja jest. No i tak ten hotel się prezentuje. Proszę bardzo, taki piękny hotel. Natomiast co do dzisiejszego live'a, na dzisiejszym live'ie to zacząłem taki nowy biurowiec, któremu sobie wyznaczymy zaraz liczbę pięter. I myślę, że to by było, bo ja wiem, do wysokości tego segmentu, bo tutaj raczej już będę schodził z tą zabudową, więc myślę, że gdzieś tak ten budynek zrobimy do tego poziomu tutaj. Ja sobie to zaznaczę oczywiście. <clears throat> Tak więc to będzie budowane dzisiaj na live'iku. Będzie taki no troszkę młody, taki dosyć ciekawy ten biurowiec będzie. I on będzie może jeszcze tutaj tak dodatkowo zrobiony.
Nie wiem. Przy czym tutaj właśnie zajmę się za niedługo na live'ie budową tego budynku biurowego tutaj. To będzie biurowiec naszego walecznego lwa. Tak więc, no. Widzimy się, jak on będzie gotowy. No i co? I witam was bardzo serdecznie po drugim timelapsiku. Na pierwszym wykonaliśmy ten hotel. Natomiast jak teraz przed chwilą widzieliście, na timelapsie nagranym podczas live'a, tutaj jeszcze sobie uzupełnię, wykonaliśmy taki oto biurowiec dla walecznego lwa. Tu widzę, że on jest jeszcze niedokończony. On ma chyba z 18 kondygnacji. I budowaliśmy go jakieś około 2 godziny, tak jakoś. Coś koło 2 godzin chyba.
Nie jestem pewien, ale coś z 2 godziny przynajmniej to zajęło, no. Tak powiedzmy około 2,5 godzinki. Tak myślę. Jakoś. No tak jakoś. No i mamy taki fajny biurowiec z czerwonego piaskowca. Tutaj prawdopodobnie się zrobi właśnie parking, tak jak jest w tym, że... O, tak jak jest pod tym biurowcem. Natomiast ja jeszcze sobie poza... Zapomniałem wam ostatnio pokazać, że tutaj, jak widzicie, sobie na jednym z live'ów też właśnie skustomizowałem tutaj ten park. Zrobiłem takie fajne, proszę bardzo, tutaj brzuski. Bo też Davider bodajże, właściciel tamtego hotela, to właśnie Davider mi zwrócił uwagę, że brzoza ma liście lecące w dół. No i zobaczcie, że to bardzo fajnie tutaj te brzozy wyglądają, że one mają tak faktycznie jak brzozy w prawdziwości, że te brzozy mają zawsze tak opadające te liście taką nitką w dół. No i właśnie ja to tak zrobiłem. No. Jakie tutaj fajne customowe drzewa. Tu widzę, że tego nie dokończyłem, natomiast są już te drzewa tutaj w tym parku, przy tym bibliotece skustomizowane. I jeszcze niedawno temu, bo na następnym odcinku już mogę wam zdradzić, że będziemy tutaj kreować takie osiedle domków jednorodzinnych, jak tu jest. Te wille właśnie. Ale to już raczej na następny odcinek, żeby ten nie wyszedł za długi. No. Tak więc tutaj jeszcze w tym obszarze naprzeciwko tego Kauflandu, tu gdzie będą te wille w następnym odcinku budowane, ogarnąłem taki właśnie taki klombik z kwiatami ogrodzony z takimi drzewkami. Jaki jest, już dobrze wiecie gdzie, tam właśnie koło Lidla, między tymi dwoma takimi blokami jednymi. Tam też jest taki klombik i tutaj właśnie też taki klomb sobie strzeliłem. Zaraz wam pokażę, gdzie to dokładnie jest. To było chyba gdzieś tutaj, jak dobrze pamiętam, chyba między tym niebieskim a tym zielonym blokiem było. Tutaj już nawet drogi po części zacząłem sobie ogarniać. O, dokładnie, tu jest takie coś. Tylko tam jest to szersze, a tu jest takie węższe troszkę. Ale jest też taki klombik. No i co? Ja wam bardzo dziękuję za oczywiście odcineczek. No i trzymajcie się cieplutko, do następnego. No i cześć.